Zakończyła się osiedlowa lustracja około stu obiektów, które mieszkańcy północnej części Winograd zgłosili do dwudziestej ósmej edycji konkursu Zielony Poznań. Radni jednostki samorządu pomocniczego mieli sporo pracy, aby obejrzeć, ocenić i przede wszystkim wybrać. Wybrać tych, którzy dostaną się do miejskiego finału. A takich miejsc są łącznie na osiedlu Wichrowe Wzgórze i Zwycięstwa tylko cztery.
Zgłoszonych obiektów mamy dziewięćdziesiąt osiem, czyli podchodząc do zeszłego roku to mamy znacznie mniej. Nie wiem, czy to właśnie i przedłużająca się ta pandemia i, i ludzie starsi są zmęczeni. No na pewno się na to wszystko nałożyło, ale proszę Państwa, mamy w kategoriach trzech. Balkony i, i okna, mamy siedemdziesiąt sześć zgłoszeń i mamy ogródki przydomowe. I tu przy tych ogródkach przydomowych jest więcej zawsze pracy i ze względu na to, że ludzie się y, naprawdę i chorują i tak dalej, to ciężko to jest utrzymać, bo to jest kawałek roboty. No i mamy jeszcze sześć obiektów pasy zieleni na tych osiedlach, czyli parki i tak dalej. No proszę Państwa, winogrady są piękne, zielone i właśnie praca tych emerytów upiększa i te balkony, i, i całą, całe otoczenie. Jest na pewno nam łatwiej tu i przyjemniej żyć. Nagrody, które właśnie to chciałam podkreślić, takie zachęcające, to są takie skromniutkie. My byśmy chętnie chcieli obda-, obdarować tych, y, y, miłośników przyrody jakimiś większymi. No ale może w tym roku będzie coś lepszego. Liczymy, że będzie, żeby ludzie się cieszyli, że, że jednak coś doceniona ta praca.
W tym roku o wiele niższa frekwencja i na to składały się różne czynniki. dziewięćdziesiąt osiem obiektów, jeżeli patrzeć na skalę Poznania, to jest bardzo dużo, ale kiedy porównać pod względem poprzednich lat, kiedy zgłaszaliśmy dwieście ileś obiektów, jest to skala o wiele niższa. I przede wszystkim tu należy podkreślić, że uczestnicy, którzy co roku zgłaszają się do konkursu Zielony Poznań, no są coraz starsi. Są to osoby, które właśnie poświęcają swój wolny czas, swoje chęci, zaangażowanie, to wszystko, co mają w sobie, aby upiększać nie tylko tutaj swoje obiekty, ale przede wszystkim pokazywać i dbać o tą zieleń na winogradach. Niejednokrotnie właśnie zgłaszali oni, że wiele z nich no, czuło się niedoceniana pod tym względem. Jak wiemy, miasto Poznań obcina budżet co roku i te nagrody przeznaczane przez miasto były bardzo drobne. Były to roślinki czy wcześniej drobne nawozy. My z własnego budżetu również miasto Poznań nam w sposób bardzo mocno ograniczało, przeznaczaliśmy nagrody rzeczowe, także medale dla tych najlepszych uczestników czy wyróżnionych. Złożyliśmy do, pismo do prezydenta miasta Poznania właśnie o większe wsparcie dla tych uczestników, którzy angażują się i wielokrotnie poświęcają olbrzymie środki finansowe, no jednak się to nie udało. Z przykrością musimy stwierdzić, że, że niestety To przyczyniło się w głównej mierze po rozmowach właśnie z mieszkańcami Osiedla Zwycięstwa i Wichrowego Wzgórza, że no nie chcą się zgłaszać. Wiemy, że są to, są tutaj zielone balkony, ogrody, zieleńce, ale ciężko mieszkańców właśnie przekonać. Każdy by chciał właśnie być doceniony za ten ciężki wkład pracy i mamy nadzieję i będziemy o to walczyć z radnymi miejskimi, aby w przyszłym roku, bo jednak miasto Poznań co roku organizuje ten konkurs. Jeżeli jest tak znany tutaj w Wielkopolsce, to powinny te nakłady finansowe być większe.
Do tematu konkursu Zielony Poznań wrócimy niebawem.